Witam wszystkich serdecznie. Robimy podsumowanie 20 którego? 23 tygodnia, bo tu mamy 22. No trochę żem się naskubał. Rany boskie, o panie, to wszystko od bociana. Teraz musimy wytarować pojemniki. Jeden duży, o, do tego. I dwa małe. Raz. To. Albo jeden mały. Jeden mały. Dobra. To wrzucimy, bo to jest takie te scewek, to do przetopu będzie, to do miksa pójdzie. To włożę do błyszczącej, o. Jeszcze zostało tych kabli na przyszły, ale już nie mam siły, a po prostu muszę jeszcze robić inne rzeczy. To będzie o 410 gram. To jest jeden duży i dwa mniejsze. Tara. O panie. Jeszcze zostało ciutkę, ale to na przyszły tydzień też się przyda. O, jeden duży, jeden mały i drugi mały z tą. 5 kilo 15 gram. No, chyba rekord pobiłem dzięki Bocianowi. Polecam ten kanał. Bociana Recykling. Ratuje ludzi w potrzebie. Może nie wszystkich, ale no. Czyli 5 kilo 15 gram. Upał taki, że nie idzie robić. Korowarka się zagrzała. Tu jeszcze mi zostało trochę tej linki, ale no nie mam siły na tym upale stać. A mam jeszcze swoją robotę, taką z Allegro. O Jezu, leje się ze mnie, kurde bele. No nic, trzeba będzie, no jak zostanie na przyszły tydzień, to się nic nie stanie. No, chociaż słyszałem, że od drugiego ptaszka są dwie paczki w drodze od gołąbka. Ciekawe, czym mnie tam uraczy.
Już mi się kable trochę znudziły. <laughs> Ale no co, no nie będę robił filmu z korowania kabla, bo to głupota taka. No. Jak będzie o sprzęt, bo tu jeszcze od Bociana jest sprzęt poważniejszy i wirniki, ale na wirniki to trzeba piec uruchomić, a dzisiaj jakieś alerty, burze i tak dalej. No to nie ma sensu. Musi być pogoda jak drut. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Szczególnie Bociana, Gołąbka, Maniusia. Kogo tam jeszcze? Kogo, kto se tylko chce, żeby go pozdrowić, to go pozdrawiam. No. Oj Boże, Boże. No, do następnego.